Witamy i zapraszamy na ten ciekawie zapowiadający się mecz. Ze stanowiska komentatorskiego pozdrawiają Dariusz Szpakowski.
Borussia Dortmund lineup.
I Jacek Laskowski, spodziewamy się piłki na wysokim poziomie.
Number thirty-eight, Roman Bürki. Number five, Marc Bartra. Number twenty-five, Sokratis. Number twenty-nine, Marcel Schmelzer. Number twenty-seven, Gonzalo Castro.
Realizator prezentuje nam teraz ustawienie drużyny.
Number eighteen, Sebastian Rode.
Trener zdecydował się na często spotykane we współczesnym futbolu ustawienie cztery pięć jeden, a właściwie jego ofensywny wariant.
And number ten, Mario Götze.
Tak, samotny napastnik ustawia się plecami do obrony, przytrzymuje piłkę i uruchamia biegających pomocników. Bardzo skuteczny sposób gry, ale wymaga dobrego wyszkolenia taktycznego.
Oto i ustawienie, w jakim dzisiaj zagra zespół.
Thank you.
Drużyna zagra w systemie cztery trzy trzy, przy czym napastnicy szeroko rozstawieni.
To dobry układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku, ale też muszą czasem przełamać schemat.
Dembele, Sebastian Rode, Papastopoulos. No, z tego miejsca można strzelać. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Strata i przy piłce rywale. Juan Fran. Suarez. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Blisko już do bramki. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. I będziemy mieli rzut rożny. Castro! Ajajaj, tuż nad bramką!
Trochę zabrakło szczęścia przy tej główce.
Robi się niebezpiecznie. Prostopadłe podanie. Dobrze i przejął. Luka Modric. Suarez. No, nie mogę się już doczekać, żeby zobaczyć go w akcji.
Nieustannie nęka defensywę przeciwnika, biega, pokazuje się do podania, zmienia pozycję. Skąd on bierze tyle sił?
No, to nie było najszczęśliwsze z... Götze.
I piłka wybita do przodu. Arbiter podyktował rzut wolny. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Javi Martinez. Suarez przesuwa się z piłką coraz bliżej bramki. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Shaqiri. Uderzenie. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Łukasz Piszczek. Castro. Ładnie po skrzydle. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Dośrodkował. Manuel Neuer uratował zespół przed stratą bramki. No piłkę odebrał i stracił. Zatrzymany atak. Shaqiri. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Cristiano Ronaldo! Będziemy mieli teraz rzut rożny. No i chyba nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia? Marc Bartra. Castro. Jeremy Toulalan. Juan Fran. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Nie ma gwizdka.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Czy jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki. Ach, prawie doszła ta piłka. Świetna interwencja. No i Cristiano Ronaldo. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Rezultat do przerwy.
Substitution for the visitors coming off the pitch.
Zaraz będzie zmiana. Götze. Fantastycznie klepią. Oddaje strzał. Gol! Dzięki temu trafieniu obejmują prowadzenie.
Mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu, ale dopiero w drugiej połowie. Shaqiri. Od rzutu z autu rozpoczną grę. No, może być groźnie. Wrzutka do Luisa Suareza. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Götze. Łukasz Piszczek. Marc Bartra. Jest przejęcie i mają szansę. Blisko już do bramki. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Substitution for the visitors. Coming onto the pitch, number twenty-one, Borja Valero.
Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. Świetnie piąstkuje. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Juan Fran. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Borja Valero! Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Marco Reus. Reus. Już blisko pola karnego. Dobrze w pole karne. To dośrodkowanie trafia do obrońcy. Suarez. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Nie, no, w takich sytuacjach sędzia zazwyczaj wstrzymuje grę i tak właśnie się stało. Nie ma już na boisku kontuzjowanego gracza.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number nine, Luis Suarez.
Zaraz mecz zostanie wznowiony rzutem sędziowskim.
To be replaced by number eleven, Rafael.
Castro. Cristiano Ronaldo zmierza z piłką w stronę bramki. Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Aubameyang. Dobra pozycja do oddania strzału. Wrzucił w pole karne. Dembele. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Nie satysfakcjonowało ich prowadzenie. Zdecydowali się jeszcze zwiększyć przewagę nad rywalami. Mamy kolejną bramkę. Muszę to zobaczyć z innego ujęcia kamery. Byłem pewien, że piłka minie bramkę.
Ja też zastanawiam się, czy rzeczywiście planował tak strzelić, czy też lekko zeszła mu piłka.
No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. Borja Valero. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Blisko pole karne, może strzelać. Będzie szansa na bramkę. Mógł lepiej dośrodkować atak obrońca. Pierwszy Cristiano Ronaldo i tym razem nie zawiódł. Bramka!
Kolejne trafienie Portugalczyka jest niesamowicie skuteczny.
Goal for the visitor, number seven, Cristiano Ronaldo.
dwa do jednego to nie jest duża przewaga. Papastathopoulos. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Ostatnie dziewięć minut meczu przed nami. Godin. Luka Modric. Zostało pięć minut, a wciąż jedna bramka przewagi. Cristiano Ronaldo jest z piłką coraz bliżej pole karne.
Porówno oba zespoły, to jest naprawdę mecz walki.
Aubameyang. Ryzykowna, ale udana interwencja. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
Luka Modric. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają dwa do jednego. Choć to tylko mecz towarzyski, ale zawsze miło jest zwyciężyć.
Tak, Darku, choćby ze względu na aspekt psychologiczny, który może okazać się kluczowy w meczach ostatnich.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.